Biznesmenów nie ma pojęcia, jak działa system podatkowy. Oni wiedzą, jak unikać podatków, natomiast nie, nie, nie wiedzą, jak działa system podatkowy. Natomiast lewica odwrotnie. Lewica uważa, że człowiek jest idiotą, który nie wie, matka nie wie, jak karmić swoje własne dziecko, czy piersią, czy, czy tym. Trzeba to nakazać, prawda? Trzeba zakazać jej pewnych potraw. Trzeba, trzeba, proszę Państwa, się na, nakazać się ubezpieczyć, bo jestem idiotą, który nie wie, czy się ubezpieczyć, czy nie. Ba! Bronisław Komorowski jest człowiekiem, który może decydować o naszych losach w jakimś tam sensie, prawda? Ale nie wolno nawet jemu podjąć decyzji, czy się ubezpieczyć, czy nie. Czyli on jest w sprawach swoich własnych, on jest idiota. A jednocześnie ten sam człowiek jest geniuszem, który w głosowaniu wybierze naj, najlepszego prezydenta, wybierze świetnego ministra, w referendum podniesie, podejmie decyzję, czy Polska wstąpi do Unii Europejskiej. Ten sam idiota, któremu nie wolno się podjąć decyzji, czy zapiąć się pasami w samochodzie, jest geniuszem politycznym. Nie, proszę Państwa. My jesteśmy zwolennikami tej pierwszej wersji. Pozwalamy ludziom decydować o sobie, tam powinna być kwestia, się nie zapiąć się pasem w samochodzie, natomiast nie pozwalamy decydować o innych. I tyle. To nie, to nie jest jego ograniczenie wolności, że on nie może decydować o innych.
Dobrze, więc ja, tak jak pan powiedział, ponieważ e, sklasyfikował mnie pan jako komunistę, potwierdzę, jako komunista nie będę pozwalał mojemu synowi, żeby nie zapinał pasu bezpieczeństwa w samochodzie albo jeździł motocyklem bez kasku i nie pozwolę mu na to, żeby na własnym przykładzie nauczył się, co to znaczy, kiedy on spadnie z motocykla i rozbije sobie głowę, dobrze? No więc tak, no, no, no więc właśnie.
Bardzo dobrze. Brawo. Bo to, bo to jest pana syn.
I teraz, no ale to gdyby to nie był mój syn, tylko kolega syna, ktoś inny, nad kim miałbym jakąś pieczę, czy czułbym się odpowiedzialny, to tak samo bym nie pozwolił. Więc to nie chodzi tylko o mojego syna, tu chodzi tylko, tu chodzi o to, że jeżeli czujemy się nawzajem za siebie odpowiedzialni, nawzajem jako wspólnota, to nie powinniśmy pozwolić ludziom popełniać błędów, które popełniano bardzo często wcześniej, wiedząc, do jakich fatalnych skutków dla tych osób i dla wspólnoty jako całości one prowadzą.
I, i, ale panie profesorze, pan traktuje wszystkich dorosłych ludzi jako pańskie małe dzieci.
Także to jest absurdalne.
To jest właśnie bardzo typowe dla tego państwa opiekuńczego. Że wszystkich ludzi traktuje się jak małe dzieci. Otóż my kładziemy wyraźną cezurę. Pan swoje dziecko może sprać pasem, a panu teraz nie wolno, bo jeżeli pański syn powie, a ja będę jeździł, jak pański syn powie, a ja będę jeździł bez kasku, a panu, a ja, a ja, a ja się spiorę, to gdzie pan siedzieć?
Każde państwo, proszę pana,
Nie wolno panu nawet własnego synka sprać.
każde państwo, także monarchia, ale także każde inne państwo jest państwem siłą rzeczy w pewnym zakresie paternalistycznym. I od paternalizmu państwa nie ma ucieczki. Pytanie, które jest rozsądne i pytanie, które warto rozważyć, to jest zakres, to jest skala paternalizmu, a nie to, czy państwo jest paternalistyczne, czy nie. Bo jedyny brak paternalizmu jest wtedy, kiedy nie ma państwa. Mamy państwo, mamy paternalizm, mamy władzę, mamy paternalizm.
Nie znam, nie znam monarchii, który by zabronił dawać, dawać skórę dziecku. Nie znam, ale może pan zna taki przykład.
Proszę pana, zakres paternalizmu władzy monarszej był znacznie większy i znacznie szerszy niż, władz, niż zakres paternalizmu państwa opiekuńczego i państwa demokratycznego.
Nieprawda.
Ależ prawda, oczywiście, no niech pan poczyta e, historyczne książki dotyczące tego, jak wyglądało życie w monarchii.
Król mógł wydać dwadzieścia dekretów czy pięćdziesiąt, a dzisiaj się dziennie wydaje pięćdziesiąt ustaw.
Ale proszę pana, ale monarchie to nie były, to nie były komuny anarchistyczne, tak? Bo pan w tej chwili przedstawia monarchię jako zbiór komun anarchistycznych, gdzie nie ma władzy, gdzie nie ma rządu, gdzie nie ma żadnego paternalizmu, gdzie się nie decyduje za obywateli o pewnych sprawach. W wielu przypadkach te decyzje szły bardzo, bardzo daleko.
Panie ja tylko mówię, że król wydawał pięćdziesiąt ustaw rocznie, a dzisiaj się wydaje pięćdziesiąt ustaw dziennie.
Bardzo daleko. Dobrze. Więc porównujemy, porównujemy paternalizmy ze sobą i możemy się zastanowić, który paternalizm jest lepiej uzasadniony, który ma większy zakres, który ma mniejszy zakres i tak dalej, i tak dalej.
To jest różnica.
To proszę mi nie wmawiać, że istnieje jakakolwiek władza, jakikolwiek rząd, który nie byłby rządem paternalistycznym. Nie ma takiej władzy. I w związku z tym stawianie o to sprawę, że nie ma paternalizmu w ogóle, a to jest jakiś ogromny paternalizm, jest zafałszowywaniem sytuacji.
Ja tylko mówię, że w monarchii jest tego sto razy mniej, tylko tyle.
Zawsze. No ja się nie zgadzam. Ja uważam, że w rządach monarchistycznych
Porównaj. Porównajmy ilość dekretów wydawanych w dowolnej monarchii z ilością ustaw wydawanych dzisiaj, dziś, dzisiaj w Polsce. Dobrze? Porównajmy to.
problem, problem, problem rządów monarchii nie polega na wydawaniu dekretu, bo gdyby monarchia rządziła dekretami, byłaby nieomal demokracją, tak?
I ta ilość. Porównajmy.
Więc rządy monarchii odbywają się w inny sposób, nie przy pomocy dekretu. Nie potrzeba dekretu, żeby sprawować władzę monarszą. Co do tego nie ma cienia wątpliwości. Więc zakres władzy zinstytucjonalizowanej w rządach monarchicznych jest niezinstytucjonalizowany, a obecnie znacznie większy niż zakres władzy w społeczeństwach demokratycznych. Koniec, kropka. Natomiast jeśli chodzi o władzę zinstytucjonalizowaną, owe dekrety, to oczywiście możemy dyskutować.
Trzeba policzyć.
Możemy dyskutować.
Nie dyskutować, trzeba policzyć, panie profesorze.
Ale dekrety to nie wszystko. No proszę zrozumieć, że żaden król nie rządzi wyłącznie dekretami, bo nie musi. Bo nie musi. Ma inne narzędzia władzy.
Król, król, żeby rządzić, musi wydać rozporządzenie, no jak może inaczej zrobić to robić?
Szanowni Państwo, teraz przechodzimy do zadawania pytań. Jeśli są zainteresowani taką możliwością, kolega podejdzie z mikrofonem, o ile to będzie możliwe i
Ja mam pytanie do pana prezesa, bo jeżeli jest pan antydemokratą, to czemu pan uczestniczy w procesie demokratycznym? Czemu pan startuje w wyborach? A pytam dlatego, że wydaje mi się, że uzasadnienie pańskiej egzystencji politycznej między innymi jest możliwe dzięki temu, że istnieje demokracja. Mówiąc innymi słowy, gdyby była monarchia, nie byłoby Janusza Korwina-Mikke.
Proszę pana, pan się myli całkowicie. Yy, zwracam uprzejmie uwagę, że naj, najzacięci komuniści, którzy domagali się zniesienia pieniądza, jakoś za swoją pracę yy, pieniądze brali w kapitalizmie, prawda?
Marks głodował.
Ale, ale brali pieniądze? Brali. Czyli, no więc widzi pan.
Żyję, żyję w demokracji, więc żeby ją obalić, muszę stosować metody demokratyczne, ale yy, nie bardzo widzę, przynajmniej do, do pewnego stopnia, ale naprawdę z tego nic nie wynika. Pańskie pytanie jest po prostu źle ufundowane.
Zależy pan od motłochu w takim razie w pewnym sensie.
Słucham?
Zależy pan od motłochu, pańska egzystencja polityczna, bo musi ktoś...
Nie, zależy od tych piętnastu procent, którzy na mnie zagłosują, a szczerze mówiąc, ja panu powiem. Tak, na mój, na mój prywatny, na mój prywatny, yy, im więcej głupoty w Polsce, tym więcej zarabiam jako publicysta, więc właściwie powinienem chcieć, żeby dalej panowała demokracja. Ale jakoś jestem uczciwym człowiekiem.
To chciałem usłyszeć, dziękuję.
Ja mam takie pytanie, bo pan prezes tak a priori wychodzi, że lud jest zły, a monarchia, monarcha czy monarchia dobra. Natomiast a contrario pan profesor wychodzi na odwrót, że to właśnie monarchia jest czymś beznadziejnym, a lud jest czymś dobrym. Ja mam pytanie, czy obydwaj panowie byliby w stanie do jakiegoś konsensusu dojść? Tu jeszcze może brakowałoby nam jakiegoś um, uczonego, który byłby za arystokracją. Czyli pan nie uważają panowie, że tak jak w Rzymie w pewnym okresie, że te trzy systemy ustrojowe byłyby potrzebne do pełnego właśnie reprezentowania i do, do sprawowania lepszej władzy?
Jeśli idzie o mnie, to nie, dlatego że ja uważam arystokrację za zły ustrój. Za gorszy od, gorszy od, od, od monarchii. Yy, I nie mam, nie mam ochoty zajmować się dobrodziejstwem, dobrodziejstwem arystokracji. Natomiast ja tylko mówię, że oczywiście są przypadki, oczywiście, że są przypadki, że trafia się zły monarcha i może się trafić przypadkiem, że lud wybierze na przykład Reagana, a nie Obamę. Rzadko to się zdarza, ale czasami się zdarza. E, takie możliwości oczywiście istnieją. Natomiast statystycznie, skoro dziewięćdziesiąt dziewięć procent historii ludzkości to były monarchie, to z tego wynika, a wszystkie demokracje kończyły się zawsze w wyjątkowej korupcji, głupocie. No Ateny, przecież Ateny, potężne państwo, bogate, ludne, przegrało z głupią Macedonią. Po prostu dlaczego? Bo wszyscy przywódcy partii ateńskich siedzieli w kieszeni u króla Filipa. Po prostu i zwyczajnie. To właśnie była demokracja ateńska. Yy, ja nie wiem, w czyjej kieszeni siedzą nasi, nasi władcy w tej chwili, prawda? To wiadomo, że przed rozbiorami to wyszło na jaw potem, jak odkryto archiwum Igelströma, kto ile brał od obcych monarchów, tylko od jednego wiadomo było od Rosjan, ile brano od Prusaków i innych, to inna para kaloszy, nie? W tej chwili jest dokładnie to samo, tylko, nie, tylko jeszcze archiwum Igelströma nie jest otwarte.
To już w starożytności, a szczególnie Arystoteles zastanawiał się nad tym, czy przypadkiem najlepszy nie byłby ustrój mieszany, prawda? W którym elementy i demokracji, arystokracji byłyby i monarchii. W dzisiejszych czasach ja myślę, że my de facto mamy w pewnym sensie ustroje mieszane, to znaczy nie ma monarchy, ale w jakimś tam sensie prezydent pełni funkcję, którą od biedy dałoby się przypisać funkcji monarchy. Mamy dwie izby parlamentu, tak? Mamy izbę niższą, mamy izbę wyższą. To jest w jakimś sensie ustrój mieszany.
Chociaż oczywiście daleko mu do ustroju mieszanego, w którym rzeczywiście połączylibyśmy elementy monarchii, nie wiem, demokracji, arystokracji, prawda? Jeśli chodzi o mnie, raz, ja nie widzę ani potrzeby powrotu do rządu monarchy, ani takiej możliwości. Wydaje mi się, że to jest pomysł z gruntu chybiony z bardzo wielu względów, o których tu już trochę mówiliśmy, nie chcę do tego wracać. Więc moje zdanie jest takie. Pewne elementy komplikujące obraz tradycyjnej demokracji parlamentarnej byłyby być może potrzebne w postaci na przykład izb wyższych, które byłyby wybierane w nieco inny sposób, pełniłyby nieco inną funkcję. Mocna pozycja prezydenta jako arbitra, jako pewnej odrębnej władzy też mogłaby spełnić ten ideał check and balance. Sąd Najwyższy, dodajmy do tego pomysł amerykański, kolejna władza niezależna. W związku z tym w dużej mierze uważam, że lekarstwem na bardzo poważne schorzenia demokracji jest ta idea podziału władzy check and balance. Różne centra władzy, które nawzajem się kontrolują i trzymają się w szachu. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie lepsze niż jakiekolwiek dla mnie szalone próby powrotu do, e, powrotu do monarchii.
Ja tylko jedną taką, właściwie dwie uwagi. Otóż ja nie chcę bronić szalonej idei utrzymania dalej tego głupiego ustroju, jakim jest demokracja, bo to trzeba być szaleńcem, żeby chcieć go utrzymać, ale zwróć uwagę na dwie rzeczy. Na takie realne przewagi, przewagi monarchii. Dwie. Po pierwsze, monarcha może sobie pozwolić na mądrych doradców i może ich słuchać. W demokracji jest to niemożliwe, bo każdy przywódca wie, że jak będzie mądrzejszy od niego, monarcha go nie zniszczy, to tamten go wygryzie z posady. Monarchii dziedzicznego, monarchii dziedzicznego nie można wygryźć, dlatego głupota rządzi nieodmiennie i powoduje hierarchia. Każdy podwładny jest coraz głupszy od swojego poprzednika i to jest nieuniknione potem. Druga uwaga to jest przyszłość. Monarcha myśli o kraju za lat dwadzieścia, pięćdziesiąt i sto, bo będzie nim władał jego syn, wnuk i prawnuk. I on o nim myśli. W demokracji prezydent myśli o tym, żeby przez czterdzieści, przez pięć lat się nakraść, żeby jego syn, wnuk i prawnuk mieli z czego żyć. Bo on se może potem wyjecha-, wyjechać na Bahamy. On nie straci królestwa. On się nie boi, on może zwiać. Monarcha nie może zwiać. Otóż to są dwie zasadnicze przewagi monarchii dziedzicznej i żadne tam protezy w stylu prezydenta, który ma silną władzę, go nie zastąpią. No bo jego władza się kiedyś kończy, a monarchii się nie kończy. I nie ma wyborów, bo w wyniku wyborów zawsze jest tak, że po wyborach połowa narodu nienawidzi swojego własnego prezydenta. W monarchii tego nie ma. I co więcej, i co więcej, pan profesor mówił słusznie o Sądzie Najwyższym. W Republice to działało, w demokracji nie. W tej chwili Sąd Najwyższy się zdegenerował w Ameryce. W tej chwili wiadomo, że jak sędzia jest mianowany przez prezydenta republikanina, on będzie republikaninem. Jak będzie mianowany przez demokratę, będzie orzekał jak demokrata. Już nie są to są ludzie niezależni. A konieczność polityczna wymusiła na prezydentach, żeby mianować ludzi o swoich poglądach, a nie obiektywnych, neutralnych, bo dzięki temu on może swoją władzę uratować. To jest System tej trzeciej władzy sądowniczej się zdegenerował w Ameryce. No, takie są fakty.
Ja mam pytanie do pana prezesa. Czy mógłby pan wskazać jakieś państwo, w którym jest, w którym jest system autorytarny albo monarchiczny, y, który jest wydajny, z, można w nim jakoś żyć, jest to społeczeństwo jest dość zaawansowane, jest niski analfabetyzm. I chciałbym, żeby pan wskazał jakieś państwo, gdzie ten system trwa i nie są to Chiny, gdzie większość ludzi pracuje za miskę ryżu.
Yy, zanim odpowiem na pytanie, za chwilkę odpowiem, chciałem zauważyć, że nie rozumiem, dlaczego pan się domaga, żeby akurat był zlikwidowany analfabetyzm. Nie bardzo rozumiem. Za, za komuny, za komuny wiedziałem, że musiał być zlikwidowany, bo ludzie musieli czytać Trybunę Ludu i jakby, jakby byli analfabeci, to by nie, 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 nie mogli czytać Trybuny Ludu, ale ja nie bardzo widzę, dlaczego akurat analfabetyzm, a nie załóżmy umiejętność szycia albo, albo jakaś inna była ważna, ale to jest taki przesąd, przesąd intelektualny. Lincoln był analfabetą, Onassis był analfabetą, jakoś żyli. Co wcale dzisiaj jest trudno być analfabetą. Dzisiaj w czasie, jak się widzi litery A jak autobus, naprawdę trudno jest być analfabetą, ale być może jacyś geniusze, którzy potrafią to zrobić, są. Natomiast co do, co do pytania, co do pytania o, o ustrój, mamy nawet w Europie takie państwo. Mamy, ma, mamy w Europie takie państwo, w którym chyba nie ma ani jednego analfabety poza, poza, poza idiotami kompletnymi. Mianowicie, i, i to jest to państwo, które zwiększyło zdecydowanie swój pierwiastek monarchiczny. Otóż lat temu niemal równo pięć, w księstwie Liechtenstein większością głosów trzy do jednego, trzy do jednego, czy cztery, chyba cztery do jednego w referendum rząd przyznał księciu, lud przyznał księciu prawo mianowania premiera, odwoływania premiera, rozwiązywania parlamentu, mianowania rządu i odwoływania rządu oraz mianowania, nieodwoływania sędziów. Jest to księstwo Liechtenstein, które w ciągu jednej nocy stało się monarchią absolutną. Kraj ten ma najwyższą stopę życiową w Europie i sądzę, że stopień analfabetyzmu jest tam bardzo niski, jeśli pana to zadowala. Dziękuję za uwagę.